To jest pewnego rodzaju mit, jakieś przekonanie, które nie wiem skąd się wzięło, że PiS w czasie tej kampanii wyborczej obiecał dużo socjalnych rzeczy. Wcale nie obiecał wiele socjalnych rozwiązań. Choćby sztandarowy projekt 500+, jakby wzmocnienia polityki rodzinnej poprzez pomaganie gotówkowe rodzinom, które mają dzieci, to nie jest wcale żadne rozdawnictwo, ani nic szczególnie zaskakującego. To jest po prostu doszlusowanie Polski do zachodniej normalności. Bo mam wrażenie, że za tym kryje się takie głębsze nieporozumienie. My w Polsce zbudowaliśmy sobie przez 25 lat takie tanie, byle jakie państwo. To znaczy polskie państwo, które niewiele daje temu obywatelowi, no i też niezbyt wiele od niego bierze, bo podatki są bardzo niskie w tym kraju. No i właściwie teraz jakakolwiek partia przyszłaby do władzy i próbowała popchnąć do PiS, czy PO, czy jakaś forma lewicy, próbowałaby nas popchnąć w kierunku zachodniej normalności, to to zawsze będzie polegało właśnie na rozbudowie wydatków tak zwanych socjalnych, których nie wiedzieć czemu polska opinia publiczna nienawidzi, boi się i wpada w jakiś dziwny amok, kiedy o nich słyszy, podczas gdy to jest krok taki w kierunku przywracania normalności. To jest taka uwaga natury generalnej. A teraz skąd się w państwie, w gospodarce kapitalistycznej bierze pieniądze? Skąd państwo bierze pieniądze? No może wziąć je przede wszystkim z podatków. Żeby te pieniądze się z podatków znalazły, to trzeba podatki podwyższyć. Polskie partie polityczne, w tym również PiS, jak ognia obawiają się podwyżek podatkowych. Jeżeli mowa jest o podwyżkach podatkowych, to tylko o takich raczej w sferze symbolicznej, to znaczy tam podatki od sklepów wielkopowierzchniowych, od banków, które fiskalnie niewiele przyniosą, są raczej próbą pokazania, my teraz zabierzemy się za kapitał zagraniczny, podczas gdy tam, gdzie najwięcej można by ugrać pod względem fiskalnym, czyli na przykład wprowadzając dodatkowe stawki podatków osobistych, tam broń Boże nie, żeby nie przestraszyć wyborców. No więc jeśli PiS nie będzie szedł w tym kierunku, to znaczy mówił, że nie chce, nie będzie zwiększał obciążeń, co więcej, będzie chciał podwyższać kwotę wolną, co jest de facto obniżką podatku, no to będzie miał problem wtedy rzeczywiście z realizacją swoich obietnic. Mógłby to zrobić podwyższając deficyt, ale tego nie zrobi, bo na to nie pozwoli Unia Europejska i też lekcja takich krajów południa, które łatwo wpadały w pułapkę zadłużeniową, jednak mam wrażenie, że po tej stronie strony politycznej jest odrobiona. No więc
I progi oszczędnościowe ciągle funkcjonują.
z tego powodu PiS może mieć trudno, no chyba że stanie w prawdzie wobec swoich wyborczych obietnic i powie, no po prostu, no, żyjemy w kraju o niskich obciążeniach podatkowych, chcemy mieć lepsze państwo, chcemy zerwać z tym, co było dotychczas, czyli takim państwem dziadowskim, no to trzeba iść w kierunku podwyżek podatków, innego wyjścia nie ma.